Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle spadł z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Przebywali wtedy w Jerozolimie pobożni Żydzi ze wszystkich narodów pod słońcem. Kiedy więc powstał ów szum, zbiegli się tłumnie i zdumieli, bo każdy słyszał, jak przemawiali w jego własnym języku. Pełni zdumienia i podziwu mówili: czyż ci wszyscy, którzy przemawiają, nie są Galilejczykami? Jakżeż więc każdy z nas słyszy swój własny język ojczysty? Partowie i Medowie, i Elamici, i mieszkańcy Mezopotamii, Judei oraz Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii oraz Pamfilii, Egiptu i tych części Libii, które leżą blisko Cyreny, i przybysze z Rzymu, Żydzi oraz pro, prozelici, Kreteńczycy i Arabowie. Słyszymy ich głoszących w naszych językach wielkie dzieło Bo- dzieła Boże. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Niech zstąpi duch Twój i odnowi ziemię. Niech zstąpi duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana. Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie. Ziemia jest pełna Twych stworzeń. Niech zstąpi duch Twój i odnowi ziemię. Kiedy odbierasz im oddech, marnieją i w proch się obracają. Stwarzasz je napełniając swym duchem i odnawiasz oblicze ziemi. Niech zstąpi duch Twój i odnowi ziemię. Niech chwała Pana trwa na wieki. Niech się Pan raduje z dzieł swoich. Niech miła mu będzie pieśń moja. Będę radował się w Panu. Niech zstąpi duch Twój i odnowi
Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego: Panem jest Jezus. Różne są dary łaski, lecz ten sam Duch. Różne też są rodzaje posługiwania, ale jeden Pan. Różne są wreszcie działania, lecz ten sam Bóg, sprawca wszystkiego we wszystkich. Wszystkim zaś objawia się Duch dla wspólnego dobra. Podobnie jak jedno jest ciało, choć składa się z wielu członków, a wszystkie członki ciała, mimo iż są liczne, stanowią jedno ciało, tak też jest i z Chrystusem. Wszyscyśmy bowiem w jednym duchu zostali ochrzczeni, aby stanowić jedno ciało. Czy to Żydzi, czy Grecy, czy to niewolnicy, czy wolni. Wszyscyśmy też zostali napojeni jednym duchem. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Przybądź Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty, światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów mnogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, podaj swej potędze, bez Twojego Cóż jest wśród stworzenia? Jeno cierń i nędzę. Obmycenie święte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany, nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Alleluja, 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 alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wieczorem w dniu zmartwychwstania, tam gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Radowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana.
A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im zatrzymane, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, do uczniów, którzy z obawy przed Żydami przebywali razem przy drzwiach zamkniętych. Ty przyszedłeś i powiedziałeś: pokój wam. I po tych słowach tchnąłeś na nich i powiedziałeś: weźmijcie Ducha Świętego. I dopełnieniem tych Twoich słów było to, o czym słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, a co miało miejsce w dniu Pięćdziesiątnicy. To było bardzo wielkie święto wówczas, pięćdziesiąt dni od tego wydarzenia, które świętowano, od zawarcia przymierza z narodem wybranym poprzez Mojżesza. I tam właśnie też uczniowie byli razem. I nagle spadł z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru. Ukazały się też języki jakby z ognia.
I ten symbol towarzyszył też zawarciu przymierza z narodem wybranym. Tak, Mojżesz zobaczył ogień, do którego się zbliżał i usłyszał głos. Jam jest, który jest, Bóg mu się objawił. Panie Jezu, Duch Święty, Duch Święty zstąpił na apostołów. Zostali napełnieni Nim. Jaki skutek? Zaczęli mówić obcymi językami, a przemawiali do tych, którzy przybyli na święto. Przybyli z bardzo różnych stron świata. I oni właśnie słyszeli każdy w swoim języku. A cóż to dla nas oznacza na dzisiaj? Cóż to dla nas oznacza na dzisiaj? Świat jest wylękniały. Cały czas tu mówimy o tej pandemii, różnych innych chorobach, tak? Teraz się mówi też o innych chorobach, wcale nie mniej groźnych. Świat jest wystraszony. I próbujemy uciekać się do różnych higienicznych zasad. Korzystamy z osiągnięć medycyny i dobrze. A co z Duchem Świętym? A co z Duchem Świętym, który jest dawcą wszystkiego, czego człowiek potrzebuje? Tak, śpiewaliśmy pięknie. Przybądź Duchu Święty, przyjdź, Ojcze ubogich, słodkie orzeźwienie, w pracy ochłodą. Co to dla nas na dzisiaj oznacza? Otwórzmy się na tegoż Ducha Świętego. A dla całego Kościoła przypomnienie, że ma być Ewangelia głoszona wszystkim ludziom różnych języków, narodów. Ewangelia ma być głoszona. Co to znaczy? Ty, Panie Jezu, masz być głoszony, bo tylko Ty jesteś w stanie dać nam pokój tak bardzo upragniony. Ty i Twój Ojciec.
Mówisz, pokój wam, jak Ojciec mnie posłał. Tak. Tylko Ty, Panie Jezu. I trzeba Ciebie uznać jako Syna Bożego. I znowu tutaj słyszeliśmy w drugim czytaniu. Nikt nie może powiedzieć bez pomocy Ducha Świętego, Panem jest Jezus. I do tego potrzebujemy właśnie pomocy Ducha Świętego. I tak właśnie chciałbym w tej chwili jako przedstawiciel, my wszyscy jesteśmy przedstawicielem rodziny kościelnej, wołać, wołać Duchu Święty, Duchu Święty, oświeć nas, żebyśmy zrozumieli, że Ty jesteś, Panie Jezu, tutaj. Najbardziej tego potrzebujemy. Bo nie mówimy o Tobie jako Synu Bożym Bogu, ale o Tobie jako o opłatku. I to jest dzisiejszy świat. I się Ciebie boimy. I się zamykamy w naszych rodzinach. Zaśpiewajmy w naszych rodzinach, wrócimy do domu, hymn przybądź duchu. Przybądź duchu Stworzycielu i przyzywajmy tegoż ducha o odwagę. A dla nas, dla cały Kościół, dla nas kapłanów, co to znaczy? Mamy głosić Ciebie, Panie Jezu, wszystkim ludom. <clears throat> A co my robimy? Współpracujemy tak, żeby wszędzie szczepionka była dostarczona, współpracujemy w dziełach dobroczynnych. A czy głosimy Ciebie? Ewangelizację nazywamy prozelityzmem. Przymuszaniem nie wolno. Nie wolno głosić. Ale trzeba współpracować. Dobre uczynki. Tak. Zwalczać biedę. <clears throat> Jakimi sposobami? Jakimi sposobami? Teraz problem migracji. I tutaj najpierw jako Europa, żebyśmy wiedzieli, że my do tego przyczyniliśmy się. Bo szły, szły tabuny na cały świat z Europy, z Ameryki, po to, żeby wykorzystywać tych ludzi dla siebie.
I oni się czują wykorzystani. Tak przypominam sobie, mieszkałem w parafii włoskiej z kapłanem czarnoskórym. Jak widział, jak sprzedaje się banany, to się zdenerwował. Tak, tutaj za grosze sprzedaje się banany bardzo tanio, a u nas w kraju prawie, że w ogóle nie dostają pieniędzy za to, za swoje owoce, które zbierają, żeby tylko wykorzystać. Mamy pójść tam głosić Pana Jezusa. A co my robimy z migrantami? Przyjmujmy ich do siebie, tak, wykorzystajmy, bo Europa nie rodzi dzieci. Oni ten problem oczywiście rozwiążą. Siła robocza i to tania siła robocza. A tymczasem trzeba było tam pójść i tam pójść. Do tych ludzi nie wykorzystywać, ale im służyć. Im głosić Jezusa. Im głosić Jezusa. Tak, Panie Jezu. Nie jest łatwo Ciebie głosić, nawet kochanej naszej ojczyźnie. Też oczywiście. Wielu chciałoby, żebyś Ty nie był głoszony w szkołach. Tak. Tylko nie o Tobie. O wszystkim. O wszystkim, tylko nie o Tobie. A w naszych rodzinach czyż nie jest też podobnie często? O wszystkim! A o Tobie? A o Tobie. Panie Jezu, prosimy Cię o tegoż Ducha Świętego. Prosimy Cię, ześlij nam, na nas Ducha Świętego, w którego wierzymy. Módlmy się za biskupów, kapłanów, za wszystkich chrześcijan, żeby mieli odwagę mówić o Tobie, o Bogu trójosobowego, o Bogu Ojcu, o Synu, o Tobie, Panie Jezu, i o Duchu Świętym. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, ześlij swojego ducha na nasze narody i narody świata. Odnów nas wszystkich w wierze, nadziei i miłości. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, ześlij Ducha Świętego na młodzież, młodzież polską i młodzież całego świata, aby miała pragnienie szukania Boga, aby szukała Boga i żeby Go znajdowała. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę, nasze rodziny, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Módlmy się o odrodzenie wiary w naszej ojczyźnie. Ciebie prosimy.
Prośmy Ducha Świętego, aby napełnił nas pragnieniem bliższego, coraz bliższego poznawania Jezusa poprzez wsłuchiwanie się w Jego Słowo, aby czytanie Słowa Bożego, Pisma Świętego stało się stałą tradycją dla nas samych i w naszych rodzinach. Ciebie prosimy.
Duchu Święty, proszę Cię o siły dla dalszej rehabilitacji dla Tymcia. Ciebie prosimy.
Panie Jezu, ześlij nam swego Ducha Ożywiciela, aby ożywiał nas, nasze serca i rozpalał w nich miłość do Boga i do ludzi. Ciebie prosimy.
Módlmy się o zdrowie i błogosławieństwo dla wszystkich osób, które w dniu wczorajszym przyjęli Pana Jezusa do swoich serc w ramach odwiedzin chorych. Ciebie prosimy.
Módlmy się za w intencji sprawowanej mszy świętej, za Monikę Braszczok, męża Brunona oraz wszystkich z rodziny Braszczok, a także za zdrowie dla Gabrieli Schubert. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym za pośrednictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa, Pana naszego.